Здравствуйте, товарищи! Mnie зовут Yetem, это kolejny epizod od Igrajecie Call of Duty.
Day you have ever lived. You will fight the fascist Nazi invaders with all your strength.
Dzisiaj, today, we e, budujecie, przepływamy wo Wołga i będziemy odbijać Stalingrad z rąk Niemców.
For each and every fallen Soviet soldier, you will let them pay with ten of theirs. There will be no mercy for defeatists, cowards, or traitors.
Będziemy walczyć z nazistowskimi najeźdźcami.
Anyone caught deserting his post will be shot.
Za każdego poległego radzieckiego żołnierza zabije pięćdziesięciu z nich. Nie będzie litości, no.
Remember, great comrade order.
Dobra, <laughs> nie będę czytał tych durnot dyktowanych przez pana z, z megafonem.
Not one step backward.
Z, właściwie co to jest?
You will be well equipped for the battles that lie ahead.
Lejek jakiś. Nieważne.
You will have food, water, weapons, and plenty of ammunition.
W każdym razie mamy pierwszą misję rosyjską, czyli najlepszą kampanię, moim zdaniem, jeśli chodzi o pierwszego Call of Duty.
What do you suppose the Germans have?
I najbardziej epicką misję, jeśli chodzi o pierwszą część Call of Duty, a kto wie, może i ze wszystkich serii najbardziej epicka misja.
Their supply lines are Their dash to the Volga has left them without the means to bring us a proper fight.
E, widać bardzo mocno wzorowana na filmie Wróg u bram,
With our superior strength in numbers and our boundless courage, victory is ours.
albo po prostu obydwie były wzorowane na tych samych źródłach. No i dość podobna do e, lądowania w Normandii z gry Medal of Honor Allied Assault.
We shall stop the fascist invaders there at Stalingrad.
Nie wiem, czy to mówiłem, ale pewnie mówiłem i większość wiecie, że Call of Duty jeden stworzyli ci sami ludzie, którzy stworzyli Medal of Honor Allied Assault, po prostu nie dogadali się z Electronic Arts. No i właśnie tutaj widać ich możliwości. Ojej! Tu, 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 tu. Teraz możecie zauważyć e, doktrynę rosyjską, ani kroku wstecz, czyli wysyłamy ludzi w bój i albo zdobędą co mają zdobyć, albo zginą, nie mogą się wycofać. No to jest kiepska strategia. No wiadomo, dezercji nie można e, pochlebiać, ale jednocześnie jest coś takiego jak taktyczny odwrót. Odwrót. I jeżeli przeciwnik ma przewagę liczebną, to lepiej się, lepiej uciec, przeczekać, zebrać więcej oddziałów i po prostu zaatakować kiedy indziej. W każdym razie nasz statek wedle skryptu właśnie wybuchł. Uhuhu. Nie ma tak bardzo dobre tekstury. A tutaj to staniemy w kolejce, jak za P R L-u, tylko trochę wcześniej niż P R L. W każdym razie rozdają tu broń. Tak perfidnie, że co druga osoba dostaje broń, a my dostaniemy M M O.
Amunicja do Mosin Naganta. Tu mamy trochę takich ludzi, którzy są chorzy. Tu mamy, prawda, liściki. I tutaj na przykład, jeżeli podejdziemy do tego gościa, to on do nas strzeli. Jeżeli miniemy tego gościa, potem próbujemy wrócić, to on też do nas strzeli. Tutaj oczywiście strzeliliśmy moździerzem w ryj, ale nic tam się nie stało. Mamy jeszcze pięć amunicji, tylko że nie mam broni. Ojej, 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 ojej. Chowajmy się tutaj koło kolesia. To to mi się bardzo tak podoba w tej misji, że jest realistyczne. W każdej do tej pory misji e, mieli, każdy człowiek miał jakieś tam nazwisko, tak? A tu tych ludzi jest tak, że ich się nawet nie nazywa. To są no-name'y, anonimowi żołnierze, którzy po prostu biegną na rzeź. Um. Tu, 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 to, tu, to, tu, to tam. Teraz tam trzeba przejść, tu jest za daleko. E, tu trzeba przebiec. Szybko. Teraz tam musimy uciec. Przeżyj! Przeżyj, panie! Dobrze. Okej. F pięć. Towarzyszu, nie mamy czystej linii strzału dla tych karabinów maszynowych na górze. Musicie ściągnąć na siebie ich ogień, widzicie tę ciężarówkę. Czekajcie, aż będą przeładowywać, wtedy zacznijcie biec i nie zatrzymujcie się. Na mój znak, uwaga! Nie ma to jak Rusek krzyczący go, go, go. Na tańce go, go, go. Dobra, w każdym razie udało nam się przebiec. F pięć, poczekamy, aż ten snajpa przebiegnie. Borodin, sierżant, sierżant Borodin, snajpa. No ja sobie jak na spacerku, pyk, pyk, pyk. Cały czas biegnąć, cały czas ginąć. Spójrzmy tylko, ile tu jest. Wołga, największa rzeka e, w Europie. Teraz ciężarówka, znaczy ten samochód. Okej. Jesteśmy gotowi. P K M-y porozstawiane. Ale no kurwa, ja nie rozumiem, można by wziąć kilku snajperów, porozstawiać ich na tym porcie i zabijać Niemców jeden po drugim, a nie biec bezsensownie na nich. To nie, to, to nie są przecież bunkry jak w Normandii, że nie było możli- w ogóle możliwości strzału. Dobrze. Trzeba zabić swoich. Ej! Kurna, do, dobry człowiek, dobry. Gdyby to był Real, to ja bym... To ja bym z Barcelony... Gdyby to był Real, to Barcelona by wygrała. Nie, dobra, żarty. Sami, gdyby to było w rzeczywistości, ja bym nie żył. A myślicie, że co próbuję robić, towarzyszu? Ostatni komunikat. Ledwie was słyszę, majorze. Mówcie głośniej, artyleria jest na pozycji. Najwyższy pieprzony czas. I ruski krzyczące po angielsku. Jak ja tego nie lubię w Anglikach, w Amerykańcach głównie, że jak tworzą jakąś grę, to oni wszyscy muszą po angielsku dać, napierniczać. No nie mogli zrobić, że Rusek krzyczy po rusku, tylko mieć napisy angielskie. Klimat plus piętnaście, nie? A to nie wszyscy po amerykańsku. Kurna.
W filmie, jak rozpętałem drugą wojnę światową, słyszymy bodajże osiem języków. Tam wiecie, włoski, afrykański, arabski, polski, niemiecki i tak dalej. Kilkanaście języków, osiem. Kilkanaście, osiem, no dobra, powtarzam się. osiem języków. Gdyby to robili Amerykanie, by było jeden zwykły, sam, samotny język i tyle. Dobra. Czekajmy, tylko biegnijmy. Co nam się może stać? Artyleria nas uderzy. Po prostu skończmy tę misję szybciej. Bo ja chcę zagrać jeszcze jedną misję, bo w tej misji tak naprawdę się nic nie działo. Teraz musimy zdobyć Plac Czerwony w Stalingradzie. Stalingrad. Plac Czerwony, osiemnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego, czyli dzień po trzeciej rocznicy napaści Rusków na Polskę. Gramy sobie, prawda? To oczywiście T K M-y rozstawione, które mają nie zabijać Niemców, tylko Rusków. Nie ma litości dla tchórzy! Faja, faja! Fire away, far away, I'm ricochet.
Do not take one step backwards! For Mother Russia,
Bulletproof, you take your loot. Fire away, fire away. Nie ma teczki roślin. Ła! Ja солдаты у меня под глазами, я сам nie widział. A mnie tak сказать. Wal między tymi tutaj, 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 Sierżant Makarow i ja. Makarow. Dobra. Pięć. I lecimy. Trzeba zdobyć e, pozycję wojskową. Tutaj wybuchnie, wiedziałem, oberwałem, to będzie Niemiec. Nawet kilku Niemców. Dobra. Malciki! Ojej! Granadę! Ojej, tu, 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 tu. Aha, no to, to dobrze. Потому что mnie granata. Aaaa! <laughs> Po co się skradać, jak można na Rambo? Dobra, to już nie było dobre. Ale... Weźmy tego mocno na gasa. Leciutko, leciutko, on tu stoi. Wychyl główkę. No.
No. No. On nie ży... Z jakiej racji on nie żyje, no? To jest Call of Duty, tego nie, nie zrozumiem. W każdym razie tutaj będzie kilku przeciwników. Okej. Tutaj będzie jeden. Tu jeszcze jeden. Wychyl się. Eee? O, tu jeszcze jeden. Chyba go zabiłem. Biega. Oni się będą spawnić, dobra, jebać ich. Na górę. Makaron biegnie ze mną. Dobra. Widziałem, że tu jest Niemiec, ale zawsze grałem, to e, tak to było ustawione, że tego Niemca makaron zabijał. Tu był Niemiec, tutaj jest drugi Niemiec. Daj mi przejść! A, no to jest... What? No. Weź i wrzucimy amunicję, teraz to broń, weźmy apteczkę. Zapiszmy stan gry. Trzeba zapisywać stan gry. Niemiec, okej. No. I tak, szybko apteczkę i tu będzie Niemiec. Ale dwóch. Dobra. Save. Tutaj będzie Niemiec i tu będzie chyba Niemiec. Nie, już nie żyje, dobra. I tu mamy, prawda, dużo amunicji do snajpery. To jest Rusek? Tak, to jest Rusek, którego zastrzeliłem. No dobrze. Tak, wystarczy zabić tutaj tych respawnerów. Specjalnych jednostek, które mogą spawnić Niemców. Żeby to było realistyczne, ale... I tyle. I teraz możemy zejść na dół. Poczekać, aż oni wszyscy zginą. I nagle artyleria tu zacznie strzelać, nie? Spoko. To będzie flagi czerwony. Czerwony, czerwony. Czerwony. Biegniemy za makaronem. Czemu oni dalej napierdzielają? A, to czołg jest. Dobra, teraz będzie artyleria. Trzeba czekać i czekać. Więc napiję się pysznej herbatki. Tutaj jest portret, portret posąg Lenina. Probably.
You'll report to him.
Probably yes, po, ponieważ because prędzej tu albo Stalina, bo tylko oni mogli tu stać. Hop, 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 hop. Nie ma tak dobra snajpera. Uhu! Sniper Elite V dwa. Boom, headshot. Dobra, gra zapisana. Teraz tutaj powinniśmy trochę Sniper Elite V dwa i... BOOM! No nie. No, no. The fuck, no. Boom, headshot. Boom, headshot. O. Boom, headshot. Boom, headshot. Boom. Headshot. Headshot, headshot, headshot. Wawa, wum, wum. Tu będą Niemcy. Tu. Ja tą grę znam na pamięć. Pamiętam, jakby to było wczoraj. No właściwie to wczoraj tą misję przechodziłem, ale z powodu różnych błędów. O Jezu! Dobra, nie. Z powodu różnych błędów e, po prostu się to nie zapisało i muszę ją przejść jeszcze raz. Też tak, zaraz tutaj będzie... O nie, czemu nie mam granatu? Powinienem mieć. Dobra, jestem szybszym C K M-em od ciebie. Ma marmone marmonetko, ojej. Tu był pan S S-man. Tutaj. Afrika Corps. Um, Russian. Pla play <laughs> Russian player report. Uh, boom headshot. Wychyl główkę! Jak wujek Stalin prosi. O, mm. No rączka może być. Tylko że dla ciebie muszę zmarnować dwie, dwa naboje. Da? Spokojnie, mamy to pilnować, pilnować, to ty gin. Ojej. Panie Szwabie, proszę zginąć. Mało H P-ków. Haha, boom headshot. Motherfucker. Pyk, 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 pyk. Ojej. Elo. Boom headshot.
Wow, jeszcze oni żyją, dziwne, zawsze jak grałem, to oni ginęli, musiałem tę misję przechodzić samemu. A jak pewnie wiecie już po misji. E, na tamie ja nie lubię przechodzić misji samemu. P V T Kosygin, no to nie. Ojej. <laughs> To nie ja, to inni. Boom! Headshot! Boom! Headshot! Okej. Konow. Masz czerwone nazwisko! Prawdziwy Rusek z czerwonym nazwiskiem. O, mm. Dobra, dobra, jest okej. Wszyscy zginęli. Kosygin, biegniemy! Go, go, go! I tu kończy się ta misja i oraz ten odcinek Zagrajmy w Call of Duty. Zapraszam na kolejne odcinki, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!